Siemanko, ja jestem Tritsus i dzisiaj jesteśmy na mapce, która nazywa się Wyjątkowy Parkour. Co jest w niej wyjątkowego? Otóż e, nie mam pojęcia, jeśli mam być szczery, dopiero wszedłem przecież na tą mapkę, e, ale za to jestem pewien, że jest odpowiedni czas, abyś zostawił lajka. Tak, no więc zostaw łapkę w górę. E, Okej, mamy się odwrócić, to jest nasza pierwsza e, specyficzna, bardzo wyjątkowa misja, e, to już parkour. Okej, Purple Glass. O, okej. Nie, nie, <laughs> nie rób tego. Okej, e, więc fioletowe szkło teleportuje nas pięć bloków w górę, czyli możemy zrobić tak. Okej, jesteśmy prosami. Jesteśmy prosami kabanosami. E, okej. Ło! O nie! Serio autor zrobił taki głupi błąd, żeby nie, nie zrobić tego głupiego zabijania się przy uderzeniu o ziemię? E, dobra, tamto, tamta, tamta glina to z tego, co widziałem, są jakieś dalsze skoki? E, tak, speed. Mm, więc... Okej, doskoczyliśmy. W takim razie... A to co? A, to jest... Wow, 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 taki wysoki jump. Okej, cał... fajne, super, super, super fajne. Green Shulker Boxes poison you. O nie, zatruwa nas, zatruwa nas Shulker Box. E, ale czaję, to jest, że dzięki temu możemy wyskoczyć właśnie wyżej. E, Okej, to jest takie wprowadzenie tylko, sweet. Teraz jesteśmy, jesteśmy już gotowi, aby wyruszyć w parkurową przygodę. Press V. No w sensie batona mam presnąć. Okej. The end, play, bonus stage. No to my klikniemy najpierw play. Okej, practice. Level jeden. Practice. Tutaj ćwiczymy, ale co my ćwiczymy właściwie? Bo ja nie do końca rozumiem. Eee, to jest labirynt? To, to ma być parkour? O co? Przepraszam, przepraszam państwa bardzo. Eee, na ten temat nie miałem nic. Eee, chyba... Okej, okej. Dobra, tutaj są bariery, mamy po prostu przejść, ale ja oczekiwałem parkura, a nie takiego skoku. To nie jest dla... <laughs> Taki skok to nie jest dla mnie parkour. A, no nie! Serio, ludzie! Ale to było beznadziejne. W sensie, jakim cudem spadłem? Do końca nie rozumiem. No dobra, ale Przejdziemy ten stage z łatwością raczej. Okej, okej, okej. A, dobra, tutaj już nie ma... Dobra, za ciemno było na shaderkach po prostu. E, ale nie wiem, w sumie nie, teraz fajnie widać już na shaderach nawet. E, nade mną coś było? A, tak, no dobra. To okej. E, to po co mi był speed jakiś? Dobra. Tutaj mamy jakieś batony, ale one na, są chyba tylko dla ozdoby. E, przy... A, to jest super jump, to jest super jump. E, dobra. Na razie muszę się wprawić, ponieważ wiecie, ja nigdy nie skakałem na takich efektach jakichś, w sensie jest to dla mnie serio trudne, skakanie na efektach. E, nie ogarniam tego do końca, ale mm, jak widać zwykłego skakania też nie ogarniam, no ale w każdym razie e, zobac- zobaczymy, może mi się uda e, ogarnąć właśnie jak się skacze na tych efektach i będzie wtedy spoko. Mamy skoczyć na pewno tam. E, widzę dobrze, ale nie wiem, czy wy też dobrze wszystko widzicie, więc piszcie w komentarzach po prostu, czy chcecie z shaderami, nawet jak jest takie światło jak tutaj. E, no dobra, no to, no to tyle w takim razie z tego, co chciałem się was zapytać. E, oj nie. Okej, okej, jesteśmy, jesteśmy. O nie, zapomniałem, że tutaj było już, w sensie wiecie, już nam się skończył ten speed boost, ale... Ło, dobra, przeszliśmy, przeszliśmy. O nie, skakanie po płotkach! Jeżeli oglądaliście moje inne parkury, to wiecie, że skakanie po płotkach to co, coś, w czym jestem naprawdę najgorszy. A co robi Emerald? To jest, a to, to jest po prostu spawn, czy... Ej, ale chwila, jak ja mam tutaj wskoczyć? W sensie, trudne jest to, że nad głową mam te, te duperele. Eee, gdyby ich nie było, to by było dużo fajniej, jeśli mam być szczery. E, a dobra, wiecie, w sumie możemy zrobić to tak, po prostu. E, dobra. Oj, oj, oj. Chwila, bo ja nie chcę mieć tego boosta, bo z tym boostem jest gorsze wyczucie dużo. O, widzicie? Od razu lepiej. Od razu lepiej. O nie, nie lubię płotków. Bardzo nie lubię płotków. No dobra, lecimy teraz. Ale czemu spadłem? Czemu spadłem, ludzie? To było bardzo niemiłe ze strony Minecrafta, że ja spadłem teraz. E, dobra. Okej. Okej. O nie, główka. Główki są też trudne. Główków też nie lubię. Okej, tu powinien starczyć zwykły skok. O kurczę, jesteśmy już tak blisko. Proszę, nie chcę sfailić. Bardzo nie chcę sfailić. Ło, ło. A doskoczy się tam teraz? Nie! On zamontował specjalnie tego glowstone'a! Co za żal! Co za żałocha, po prostu masakra. E, masakra, co...
Mogłem spojrzeć, mogłem spojrzeć. To prawda, o nie. Widzicie, co ten jump boost ze mną robi? On, ten jump boost po prostu mi utrudnia parkour strasznie. W sensie ten speed boost. E, bez speed boosta wszystko by było lepsze, cały świat. Ja wiem, że autor chciał zrobić dobrze, żeby po prostu szybciej dało się chodzić i w ogóle, ale e, mi to wcale nie ułatwiło pracy e, w, w wykonywaniu misji, którą jest ten oto parkour. Mm. Fuck! Sorki. <laughs> Okej, okej, okej. Jesteśmy na bardzo, bardzo dobrej drodze. Na bardzo dobrej drodze. Kurde, nie byliśmy na aż tak dobrej drodze. Dobra, ludzie, patrzcie. <laughs> Masakra. Dobra, teraz wleciałem tutaj game modem, bo ja już tu byłem dużo razy. Kurde. Dobra, zobaczmy, czy może da się po prostu zbiec z tego. Już tutaj doszedłem, po prostu nie chcę tracić czasu. Eee... O dobra, udało się, udało się, wbijamy, wbijamy. Eee... Oj, no dobra. To jest jak zwykle trudne, trudny początek. Dobra, teraz wierzę, że nam się uda. Eee... Da się tutaj wskoczyć? Serio? Serio da się tutaj wskoczyć? O, to dobra, dobra, zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że to prawda. Mm, nie wiem, szczerze mówiąc, jak to mogłoby być możliwe, jak tutaj już jest sufit, który nas po prostu, wiecie, zniewala. O! Ło! Ło, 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 dobra, kozacko, udało nam się. Nam, nam wspólnie się udało. E, to, to dzięki wam jestem parkurowcem i udało mi się to przejść. I teraz e, kolejny poziom za nami, zaliczony bardzo pięknie. Ale serio, czemu on zrobił ten dach tutaj, ten ziomeczek? Przecież to on, nie wiem, psuje mi całą zabawę przez te dachy. No dobra. Eee, o dobra, na, przez to da się przelecieć. W sensie ja, ja, ja w to wierzę, że, że się da. Eee, a czy się da na, na pewno, to zaraz to zobaczymy. Okej. Ło! A, chyba jednak się nie da. Dobra, no to nie próbujemy, ale może się dało, może się dało. Ja nie mówię, że nie. Może jakiś proparkurowiec by to zrobił, ale ja nie jestem proparkurowcem, tylko jestem, no, taki początkujący bardziej w parkurze. E, to widać zresztą, e, że już aż tak strasznie nie lamię, ale nie jestem też dobry. E, O, dobra. Okej. Teraz gdzie mamy skoczyć? Pewnie na to. O. A, dobra, tutaj znów, znów są te schodki, które mnie po prostu dyskredytują. Whoops, some potion has spilled, use it. A, dobra, to jest rozlany potionek. No, podoba mi się ten motyw całkiem. Całkiem spoko to jest. E, dobra, czyli tutaj trzeba zrobić to tak. E, jednak nie, jednak nie tak. Jednak nie tak. A może da się tam skoczyć? Wow, zobaczmy. Hmm. Tak się zastanawiam, gdzie by się najdalej dało doskoczyć. O, dobra, i do, dało, udało się na to doskoczyć. Tylko że... <laughs> Tylko że to było zupełnie bezsensowne, bo tutaj nie trzeba nawet skakać. E, dobra, więc spróbujmy w takim razie na ten słup tutaj. Ło, chyba się da, chyba się da. Spróbujmy w sumie. E, nie, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Chyba na to się jednak nie da wskoczyć. Chyba trzeba tutaj po prostu i z tego tutaj, ale... No dalej ewidentnie trzeba na to. Ale nie... Chwila. Daj, po, pozwólcie mi, że spróbuję. E, że... Że popróbuję sobie. Czasem lepiej jest popróbować parkour, zanim się... Zanim się po prostu serio zacznie skakać. E, ej, ej, serio, tutaj się chyba nie da wskoczyć. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co w tym poziomie trzeba zrobić. E, jak to trzeba jakby wygrać. E, zobaczmy może tu. Jeszcze raz. No nie, no tutaj się chyba nie da doskoczyć do tego aż. Ło, no, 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 ewidentnie coś jest na rzeczy, ale jakoś nie potrafię. A stąd? No dalej, dalej wiem, że tutaj trzeba po prostu skakać przez te, przez te rzeczy, potem z tego trzeba tu wskoczyć, no i wygrane, dobra. Właściwie nie wiem. E, mam nadzieję, że mi uznacie ten level, mam nadzieję, że było całkiem git. E, Blaze? Czemu ten Blaze tutaj jest? Panie Blaze, a pan jest zły? Czy pan nie jest zły? O nie, płotek! <laughs> Płotki, płotek to mój arcywróg od dzisiaj. Ale jeszcze bardziej... Jak ja mam tu doskoczyć? Przepraszam bardzo. A, dobra. Tak, okej. O nie, parkour wodny. Nie wiem, czy graliście kiedyś parkour wodny. Dla mnie to jest strasznie nudne. Mm, nie lubię takiego parkouru. Parkura znaczy się. Ah, bo to trzeba w idealnym momencie, jak wystajecie z wody jakby.
Widzicie? To trzeba, trzeba przeskoczyć. Mm, nie podoba mi się to strasznie. Nie podoba mi się, może pominę ten level. Autor w zasadach powiedział, że jeżeli jakiś level jest dla nas e, niezabawny, to możemy go po prostu sobie ominąć. E, więc jeżeli będzie dla mnie naprawdę jakiś bardzo uciążliwy ten level, to go sobie ominiemy. E, no, nie chce, nie chce mi się go przechodzić, po prostu widzicie, to jest takie nudne strasznie. Ja wolę serio skakanie szybkie, a nie takie pitu pitu tutaj na patyku. Wow, to wygląda teraz dosyć trudno. Drabinki są jeszcze trudniejsze według mnie, mnie niż inne rzeczy. Eee... O! Dobra, ale udało nam się. Eee, Okej. Mm. Wow, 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 wow. Eee, panie. Gdzie ja mam teraz skakać? Panie. Chyba tutaj? Tutaj? O nie! Wokół słupka skakanie. Hm. Jak to się robiło? Tak? O, no dobra, to było trudne. To było trudne. Skakanie wokół słupka. Ehm, dobra, czyli tutaj się robi tak, tutaj się schodzi, scho <laughs> znaczy się zeskakuje, zahaczając głową o sufit. Bardzo nie lubię czegoś takiego. Chciałem taki oldschoolowy parkour, że wiecie, po prostu się skacze, tak wszystko, robi się takiego rana, wszystko za jednym razem się przechodzi, a tutaj, a nie, że trzeba wchodzić po lianie, potem trzeba z tego zeskakiwać, potem to jest takie nudne i nam się w ogóle nie podoba, e, i tak dalej, i tak dalej. E, kurde, czemu teraz nie mogę przeskoczyć? Da- na double jumpa to sobie skoczę. Patrzcie, double, double jumpem można więcej przeskoczyć. E, fuck. Ach, czemu to nie chce, nie chce mnie przepuścić? Przepraszam pana. O, dobra, przepuściło mnie. E, a chwila, stąd mogę po prostu przeskoczyć. Jeju, jaki ze mnie nubek! Co ja robiłem w ogóle? Co ja robiłem? Psz, to jest kompletnie bezsensowne, co ja, co ja przed chwilą wyczyniałem. E, bo po prostu tutaj można sobie stanąć i podskoczyć o tak. Widzicie? To jest dużo lepsze. Dużo łatwiejsze, dużo przyjemniejsze. E, tylko tutaj nie mogę, nie umiem na to wskoczyć. Chcę sobie popróbować znowu. E, patrzcie. Dobra.
He. Nie mam pojęcia, jak się skacze. Jeszcze takiego czegoś nie robiłem, e, ale mam nadzieję, że się teraz nauczę. O! Kozacko! Kozacko, udało nam się. E, tylko teraz gdzie? Teraz tam trzeba przeskoczyć? Serio? Dobra. O, fuck. Nie, już na to widzę, że nie wskoczę. Wow, prawie wskoczyłem. Dobra. E, nie wiem, mam nadzieję, że się nie wkurzacie, że tyle, tyle sobie używam tych game modów, ale po prostu, nie wiem, ja gram w to dla, dla fanu, chcę sobie poprzechodzić poszczególne rzeczy, a nie zaczynać za każdym razem, jak coś tak zlamię, jak teraz na przykład od początku, tracić czas na filmiku i tak dalej. Ja chcę po prostu sobie to przejść, bo mi się całkiem mapka podoba, ale nie chcę też rage'ować tutaj, bo wiecie, można naprawdę zrage'ować na parkurze. Eee, tutaj trzeba zejść. Eee, a! A tutaj jest takie coś, wow, chwila. Da, dajcie mi, dajcie mi znowu. E, nie wiem, powiedzcie, czy przy następnym parkurze, jaki będę przechodził, mogę tak, tak jak teraz sobie właśnie używać game mody, jak mi się będzie chciało, czy wolicie, żebym, e, żebym w ogóle nic takiego nie robił. E, no bo to jednak wiecie, też od was zależy. Też od was. Macie tutaj, jako moi widzowie oczywiście. A! O! Wow! O nie! O nie! On chyba nie przewidział, że my możemy umrzeć. Fuck. No to... Hmm. Wiecie co? W takim razie to chyba jest znak, że powinniśmy kończyć ten odcinek. Jeżeli chcecie, zrobię drugą część, gdzie przechodzę resztę, ale umówmy się tak, jeżeli będzie trzy tysiące łapek pod tym, pod tą częścią, to wtedy robię następną. Piszcie mi, czy mogę używać game modów i takich różnych innych rzeczy. Także zapraszam was do polajkowania mojego fanpage'a na Facebooku, JeżTritsus, tak jak na YouTubie. Dobra, to tyle w sumie na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć! Na razie. Chbdż.